Siemanko, dzisiaj jest znowu kalolo66. Dzisiaj sobie omówimy teorię Skibidi Toilet, a mianowicie czy Holy Toilet żyje. Zapraszam do oglądania. Bo jakże wiemy, Holy Toilet został spukany w odcinku 10 i wygląda nazwa i w ogóle to, jak on się nazywa i to na górze coś tego, mówi, że powinien być silny, ale czy on do końca umarł? Bo ja mam taką teorię, że został spukany, ale nie umarł, naprawdę żyje, ale taki jako duch, że daje szczęście tym Skibidi Toiletom, którzy umierają. Jak na przykład, dam kilka przykładów. Na przykład tutaj, Tytan już rozwala wszystkich na Tytanie, przychodzi Dżinem, daje mu laserem, no i teraz Holy Toilet daje mu szczęście jako duch i przylatuje znowu. No nie wiem, możecie uznać, że to głupie, ale dla mnie to jest chyba takie skuteczne. Albo na przykład tutaj. O. Poczekajcie, bo reklama. Jak widzimy, Tytan tutaj ucieka. No i uciekł w tą stronę. Albo tu, na pewno ten duch jest tutaj, tego Holy Toileta, kiedy miał zabić szefa, on daje mu szczęście i zlatuje tu, z tej strony, z tej tutaj, gdzieś on leciał tu. Mi się tak wydaje. Jeszcze chyba dam ostatni przykład, dobra? Bo mam taką teorię i to dla mnie to jest chyba prawidłowe. Mi się też wydaje, że w tym najnowszym odcinku też dał szczęście. Dlatego, bo tu Holy Toilet dał mu szczęście, że jest odporny na to światło. Mi się tak wydaje, że Holy Toilet teraz mu dał szczęście, że jest odporny na światło. No widać? O, przetrwał. No i dostał upgrade'a pan ten Holy Toilet, coś zrobił. No i po prostu uciekł, zarąbał mu i... No i dobrze. O, i to jest ostatni przykład, bo też zapomniałem o tym, że tutaj też Holy Toilet dał mu szczęście. Mi się teraz to wydaje. Tutaj nie może być może prawda, ale mi się coś wydaje, że to będzie szczęście. No, odinfekowali ich. Przyszedł ten tytan i właśnie on strzelił w niego. To chyba Holy Toilet dał mu szczęście, że został odinfekowany. Więc to tyle dzisiaj. Przepraszam, że krótki odcinek, bo dwuminutowy. Jeśli chcecie więcej filmów, to dajcie mi suba. No i czekajcie na kolejne filmy. Nara.